Ja włączyłem znowu nagrywanie. Widzę się na komórce. O, jaka technologia, patrzcie. A jak byłem mały, to się ciągało zabawki. Drewniana wywrotka na sznurku. A dzisiaj dziecko ma takie zabawki. No, trochę się zmieniło na tym świecie przez te 40 lat. Trochę się zmieniło. Garaże jak stały, tak stoją. Glistnik już kwitnie. No, troszeczkę dookoła. Ciekawe, jak będzie ze stabilizacją. Ale podejrzewam, że cienko. <clears throat> Chociaż kamerkę mam umieszczoną na czapce na głowie, więc może nie będzie najgorzej. No zobaczymy, jak się to wszystko ponagrywa. W każdym razie jest to test kamerki tej Tracer SJ coś tam, no nie? 2 grosze znalazłem. Trzeba podnieść. No. Grosz do grosza i będziemy bogaci. No. I to jest nagranie przy 30 FPS-ach z głosem. Jeszcze zrobię kiedyś przy 60 FPS-ach, bo to jest rozdzielczość HD w tej chwili. HD, nie Full HD. No i to 4K, bo tam mnie ktoś prosił. No, tu pozamykane, zamknięte. Pieniądze biorą za wywożenie śmieci. Więc nie chcą, żeby im ktoś zabierał te śmieci, no bo inaczej roboty nie będzie. A jak nie będzie roboty, to nie będzie dotacji covidowych.
I tyle. Nie będzie rozliczeń. Okulary różowe, ale nie biorę. Mam takie, na co mi, no nie ciekawie zbytnio. Ludzie, widzę, nawet nie otwierają tych drzwi, bo im się nie chce. No i dobrze, niech im kurwa kładą, ja bym jeszcze rozsypywał. No. Są takie Pokemony, że ich to jedynie zlewać. Od lat są tacy sami, nie zmienili się na jotę. Nic, tylko na cwaniactwie, na oszustwie, kraść, oszukiwać. No jak to polska miazga. Nie będę ich nazywał po imieniu, bo nie wiem, jak się nazywają, ale po prostu ci ludzie są tak głupi, tak nieodpowiedzialni, że jest mi przykro, że Polacy są skazani na takie elity, <laughs> elity, które doją z nich pieniążki. Musiałem niby przejść na drugą stronę, żeby się czasami nie doczepili, że ich nagrywam. No ale nie są to dzieci. Było tam jedno dziecko po drodze, ale to chyba YouTube nie usunie za dziecko na ulicy. Bo inaczej to by się musiał pytać każdej osoby na ulicy. Proszę panią, ja panią złapałem z 10 metrów. Czy ja mogę umieścić, kurwa, pani dziecko na filmie? A? O. Tutaj jest śmietnik ekskluzywny. Nic na nim nigdy nie było i nigdy nie będzie. No bo tutaj mieszkają ludzie biedni. Teraz zejdziemy do sklepu. Zobaczymy tylko, czy się nagrywa.
Coś obraz jest czarny. Kurwa, czemu ten obraz jest czarny? Nie nagrywałem niby tak.